Witajcie moi kochani, bardzo bardzo serdecznie. Ja jestem Fikus, to kolejny horror ze złym Maćkiem. Przywitaj się, Maciej.
Siema, siema, siemanko ludzie i to jest kurde kolejny horrorek, no właśnie.
Czekaj, jak się nazywał ten horror?
Nie mam pojęcia.
No dobra, zapraszamy. Dobra, chodź, chodź, chodź.
Oj, kurde.
Tutaj są łomy. Chodź, łom.
Łomy, łomy, ty. O, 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 okej. Czyli tutaj będą łomy i...
Czekaj, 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 bo tutaj coś łaziło. The doors are barricaded up from the other side.
Jak łaziło?
No coś tam lazło.
Są zabarykowa- zabarykodowane z drugiej strony.
Od drugiej strony. No właśnie, chodź. Ej.
A tu zamknięte drzwi. Czekaj, czekaj, bo tu jeszcze robię exploring.
Ach, tędy, tędy, tędy.
Kurde. Tu nie coś sraki dostał.
O stary, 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 coś tu było.
O! Dzień dobry! <laughs>
A, dzień dobry panu. Teraz zostaw, nie bij człowieka.
Chociaż...
Czekaj, chodź tu.
My jesteśmy ogólnie w jakichś kiblach wielkich, więc w ogóle to jest...
A czekaj, znalazłem coś.
To już jest dziwne. Ja słyszałem jakieś krzyki, nie? O, o kurde!
Co tam było?
Nie mam pojęcia, ale coś mi wyskoczyło. Halogeny. O, ty, jakaś dziura tu jest, nie widziałeś tego?
Wiem, wiem, przed chwilą ją w, w ten, w, no ten.
To dawaj.
Jestem.
Okej.
Tam coś stoi.
Tutaj, tutaj coś mamy też.
To,
Może, może i nie mamy, ale... Dobra, idziemy dalej.
tam, tam coś stało, stary, i się darło.
Jak kontrolem?
No normalnie, kontrolem. Tu jest dziura, tu.
A tu jest dziura, dobra, nie widziałem tego.
Tak. <laughs> O dobra, czekaj, skrzynie kolejne.
Nie ma. Będzie, będą unikaty może jakieś.
Dobra. Dobra.
Eee, gówno, nie ma nic.
O stary, spadły tu zwłoki.
Ach. <laughs> Aż się głodny zrobiłem.
Sympatycznie, <laughs> co? Sympatycznie, dobra, chodź. Nie ma żadnej broni.
Nie ma. Tu jakaś dziura, nie, nie dziura, to jest patka.
Dobra, idziemy dalej. O jest.
Kurde. Autor te, autor...
O! Ciało.
Głowa!
No i ciało.
Autor tej mapy ma... Autor tej mapy ma defi, definitywnie jakiś fetysz y, tych, rozwalenia pudełek.
Dobra.
Checkpoint, ty, checkpoint. A, a skoro jest checkpoint, to będzie coś nie, będzie, będzie coś niefajnego na pewno.
A stary, a tu jest tutaj to.
Ja się wpierdzieliłem w went, jak coś.
Czekaj, ja muszę za tobą.
Okej, ty jesteśmy z drugiej strony.
A, a, o! Wyskoczył mi pająk na ryj. <laughs> Ja pierdzielę.
A minie!
Kurwa.
O, otwarte.
Czekaj. Czekaj, tu są drzwi, ej!
Uuuuhu, dentysta!
Stary! Tu są drzwi, trzeba przepchnąć to.
Gdzie?
Tutaj.
Okej.
Ciało.
Jakiś notatnik, ale... E, tu nic nie ma.
Dobra, zostaw notatnik, idziemy.
Ale tam był dentysta.
O! Wyskoczył mi na ryj. <laughs>
Właśnie. O, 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 głodny jestem.
O, o, shit.
Głodny... Co to w ogóle za gówno?
O, o, życie, życie, to jest życie.
Okej. <laughs> Okay.
Życie jest Nobelą.
Życie, życie jest nowelą.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Coś tam, coś tam. Nie ten, dobra. Kurde, znowu pudełka i nic w ty... Okej.
Ja nie...
Kolesia chyba
Patrz jak, patrz jak, patrz jaki dziwny ten grzejnik. Jak z papieru.
No widzę.
<laughs> Kuś, kurde, nie wiem.
Czekaj, to jest, to jest zamknięte.
To się da rozwalić? Oj, Jezus.
Czy stary, tu coś się opierało, jakiś koleś. O szybę.
<laughs> A mi się kichać chce. Czekaj, czekaj, bo jeszcze tu, bo ja tu patrzę na te komputery. Może tu coś trzeba zrobić też.
Chodź, chodź do wentów, mordo.
E, raczej nie. No idziemy, idziemy. Dawaj, dawaj. O, Jesus fucking Christ.
Dobra. O, stary!
Dobra, gdzieś... O, żeż kurde!
Stary!
Okej. Żeż kurde.
To był zombiak.
Nie spodziewałem się tego.
Ja też nie, nie myślałem, że on nie wstanie.
<laughs> A tu taka niespodzianka.
Stary, coś mi wyskoczyło na ryj znowu.
Mi, mi nic nie wyskakuje.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tutaj trzeba keycarda mieć.
Słyszę krzyki, słyszę krzyki jakieś. O, checkpoint.
Eee, ty! Byliśmy tu. What the fuck? Dobra, teraz tu, tutaj drzwi. Je.
Otwieraj, otwieraj.
Je. Je. O, o, o! Shadow Man.
O!
<laughs> Się pierdzielił.
O! O, to są zombie! To są zombie!
<laughs> Czekaj, zaraz ci pomogę, tylko szukam. O! Idę, e, e, idę, dobra, idę. Nic tu nie ma.
Ale ktoś tu stoi. Chodź zobacz.
Zamknięte.
Chodź tu!
Jak?
Zgaś latarkę.
<laughs> Ja pierdzielę. Dobra, y, idę po schodach. Kolejny zombie! O, auć!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Okej, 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 zabity, zabity.
O, tutaj też jest!
Gdzie to był ten zombie? <gasps> O, żeż kurde.
Co?
Tam, tam chyba stał ten gościu i zombie go zabił. Bo to, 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 to są te drzwi.
Ty, no tak.
No właśnie, <laughs> ja pierdzielę. Czekaj, czekaj, tu są jakieś drzwi, ale to dobra. Eee...
Coś tu musimy wykminić. Czekaj, bo tutaj jest przejście jakby.
A, czekaj, czekaj. Idź tam dalej.
Czekaj, bo tu leży koleś. Nie mogę dalej.
Nie, tu raczej nie, tu raczej nie. Okej, coś na pewno... Tutaj.
Ty, no rzeczywiście.
Tu jest vent.
Skubany jaki mądry, patrzcie go.
<laughs> Start level osiemdziesiąt.
Idziesz?
Kurde, czekaj, bo im wskoczyć nie mogę. Uwaga.
Ja idę.
O, o, no, no kurde. Ja mam jakieś śliskie buty, nie wiem. Dobra, dobra, już idę. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, w wencie jeszcze.
Jak we...
Tu.
A, do, dobra, dobra.
Stary, tylko nie zeskakuj, bo tutaj nie wiadomo, z której strony trzeba zeskoczyć. Zobacz, tu albo tu.
Nie, nie, tu dalej, tu dalej, tu dalej, bo tu są drzwi zamknięte.
O, checkpoint.
To właśnie, checkpoint.
Dobra.
O!
Wcisnąć F pięć.
O! O! O chuj!
<laughs> Nie widziałem nic na szczęście.
Stary, odskoczyła aż mi myszka.
<laughs> To ja idę na dół, ty idź na górę.
Dobra.
Wypchwyć.
Stary, chodź, tu jest koleś, żyje, żyje.
O, co, gdzie, gdzie, gdzie?
Chodź tu, tu jest jakiś koleś, który żyje.
O, dzień dobry.
O! O!
<laughs> Jezu!
Headcrab! Headcraby!
Kurde. Ty, co to jest? Kibel zabił... Co?
A, że...
<laughs> Kibel zabił headcraba.
<laughs> Nie, przedmiotem, przedmiotem, przedmiotem.
Super. Wiem.
Dobra, tu jest otwarte. O, tu jest jakaś dziura.
Gdzie, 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 gdzie?
O! A!
Gdzie? Okej, okej. Tak.
Dobra, mam, mam klucz jakiś.
Zamknięte. Kurde. Zielony headcrab. O, ty! No, nie widziałeś go!
No.
Jakiś znowu czarny gościu był. Dobra, ale gdzie klucze? Tu może?
Ja mam, ja mam klucz. Ale to nie do tego.
Tutaj.
Jakiegoś kolesia znalazłem.
Tu się gościu powiesił na haku, nie wiem jakim cudem.
Gdzie? Gdzie?
Znaczy on spadł tutaj, chodź. Tu, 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 tu.
Czekaj, czekaj, czekaj. A,
On spadł, bo on, on wisiał, ale spadł.
A widzę, widzę, skaku. O, dobra, tutaj, tutaj klucz.
Ech, co za pojeby tutaj żyją normalnie.
Tu był klucz, tu był klucz. O! Oś, kurwa twoja mać!
What the... Co jest? Co jest?
Jakiś koleś biegł na mnie, ty.
<laughs> Kurde, nie widziałem w ogóle, tylko słyszałem. Ja pierdzielę, no. Ty, mięso tu... Mm, bo to...
O!
Nie no. Kurde! Ale, ale, kurde, jaki głodny jestem teraz, no.
Stary, stary, stary!
O, Jezus! Okej! Kurde, jego mać!
Dobra, chodź, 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 chodź tu.
Jesus! Jest stąd, bo kurde... Jesteśmy w szambie. Chodź tu. Ty! Coś goni!
Idź, bo widzę twoją mordę, Mario.
<laughs> Tylko gdzie?
<laughs> Dalej, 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 no gigajeta. O! To goni, shit.
<laughs> Ja pierdzielę!
Dobra, checkpoint.
Checkpoint. Idziemy na górę.
Czekaj, czekaj, tu są deski.
Czekaj, ja pójdę na górę.
O, shit.
A jednak deski są tu i tu, tu i tu i na górze są.
Dobra. Idź, idź.
Otwarte. Klucz!
Klucz? Daj. Dobra. Co to było?
Tutaj, tutaj chyba klucz trzeba.
Mhm. No bierz. No użyj, użyj.
O! Ja nie mam klucza!
No to kto ma?
<laughs> Mam pojęcie, gdzie on jest. Coś się zrobił.
Nie mam pojęcia.
Coś się z kluczem <laughs> zrobił.
Nie wiem, no ty kliknąłeś go.
Dobra.
Chodź na dół. Tu jest pusto.
Eee...
O!
Eee... Było.
Shit. Nie mam pojęcia, ty.
Dobra, szukamy to, no to szukamy klucza i tyle, no ja pierdzielę.
Stary, ile tutaj tych pomieszczeń jest?
No właśnie.
O, tu jest otwarte coś.
Jezus Maria, headcrab pierdzielony w dupę. W dupę. Dobra. Jezus! Ciągle mi coś wyskakuje teraz, no. A, widzę, że widzę, że już się...
No, no, no. O, o, went, went znalazłem, went znalazłem.
Nie. Nie, no, pierdzielone wózki, no, zawsze. Wypier... No nie mogę przejść przez...
Heltki też znalazłem. Czekaj, ja...
Nie mogę przejść przez głupi... O, dobra, dobra.
Idę, idę.
Dobra, gdzie ty jesteś? Idę, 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 idę do Wenta.
Nie wiem, gdzie, gdzieś jestem, gdzieś jestem. O, tu jest health vial. O, klucz znalazłem, mówiłem.
O, Jezus Maria!
O, kurwa twoja!
Ja pierdzielę! Kurde, jego pierdzielone mać! Okej.
Ile masz życia?
Zamknięte.
Ty, dobra, ty bierz, bo masz mniej.
czterdzieści trzy, dobra, idziemy, idziemy.
No chodź, tu ty bierz. Ej, ej, chodź, wróć!
Ty, jakiś tam o... O.
Wróć się, masz tu życie.
Co ty chcesz?
Tu życie masz. Aj chuj, wziąłem je.
Ty, wziąłeś. <laughs> Super. Tam sobie. Ja pierdzielę, ja pierdzielę.
Dobra, idź, idź, idź.
O, jesteśmy na zewnątrz. We're outside!
To... Stary, to wygląda jak Outlast.
No. Tylko taki, taki trochę z lat dziewięćdziesiątych.
Jest! Jest!
Jest! Jest, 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 kurde.
You escaped the asylum! You escaped the asylum! Asylum!
<laughs> Aż sobie zjem torebkę z herbaty. Mm.
<laughs> Dobra, więc moi kochani, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Chcecie kolejne horrory, to zaglądajcie u Maćka. Maciek specjalizuje się od horrorów. E, no i w ogóle pożegnaj się, Maciek.
No ja też się z wami żegnam. Niestety nie zjadłem, ale było dobre. Więc widzimy się w kolejnym odcinku horroru. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, no i na razie.
Na razie.